Cześć, witamy Was serdecznie w kolejnym miesiącu. W czerwcu, jak widzicie, mamy tutaj trochę zmianę w naszym personelu newsletterowym. Przywitajcie serdecznie Kubę. My mamy nadzieję, że z Danielem zobaczymy się już bardzo niedługo. Serdecznie go pozdrawiamy i życzymy mu pełnego powrotu do zdrowia. No a teraz chcemy przejść do naszych comiesięcznych wiadomości na kolejne tygodnie.
I tak w czerwcu odbyły się weekendy Outback. Był to czas naprawdę wzruszający, czas przemian <clears throat> w wielu rodzinach. I dobra wiadomość jest taka, że na jesień znowu odbędą się kolejne weekendy Outback, na które już dzisiaj chcemy Was serdecznie zaprosić. Weekendy dla małżeństw, ale również nowość Outback University, czyli weekend dla młodych dorosłych do trzydziestego roku życia. Dlatego jeśli zależy Wam na zbudowaniu silnej więzi, relacji, albo na budowaniu mocnych fundamentów na przyszłość, to serdecznie Was zapraszamy.
Już pierwszego lipca odbędzie się kolejna tegoroczna edycja Śniadania dla Kobiet. Będzie nie tylko dobre uwielbienie, ale także posłuchamy historii trzech fascynujących kobiet w różnych momentach swojego życia, które będą opowiadać o tym, czy można być szczęśliwą pomimo, radosną. Dlatego bardzo zachęcamy, żeby się zarejestrować. Koszt udziału to sto złotych. Wciąż pozostało jeszcze kilka miejsc, dlatego zachęcamy, żeby wypełnić formularz re- rejestracyjny i zobaczyć się z nami już pierwszego lipca w Wiśle.
Anioły, demony, ogólnie mówiąc byty duchowe to temat bardzo fascynujący z jednej strony, ale z drugiej też bardzo trudny i często może źle rozumiany. Dlatego my chcemy Wam gorąco polecić nową serię, która już za niedługo ukaże się na kanale BibleProjectPolski na YouTubie. Serię poświęconą właśnie bytom duchowym, w której będziemy mogli lepiej zgłębić ten temat. Na, te, na ten kanał Was odsyłamy i zachęcamy do tego, żebyście subskrybowali, żeby po prostu być na bieżąco.
W naszym polskim zespole The Chosen dużo się dzieje. dwunastego czerwca y, mieliśmy prapremierę trzeciego sezonu, kiedy razem z Marcinem Zielińskim oglądaliśmy pierwszy odcinek tego sezonu z lektorem. Wciąż jest dostępny ten live na YouTubie, dlatego jeśli jeszcze nie widzieliście albo chcecie go komuś podesłać, to bardzo do tego zachęcamy. No a my mamy dla Was też bardzo fascynującą i ciekawą wiadomość, bo zostaliśmy zaproszeni jako The Chosen Polska na plan zdjęciowy czwartego sezonu do Stanów Zjednoczonych. Więc jeśli chcecie być tam z nami w cudzysłowie, to zachęcamy, żeby obserwować nasze media społecznościowe, zadawać pytania, może dla aktorów, do twórców, bo chcemy przede wszystkim właśnie być tam dla Was i przywieźć Wam interesujące informacje i materiały, które możemy wykorzystywać w dalszej promocji tego serialu w Polsce.
I ja znów chciałbym Was zaprosić na YouTube'a, ale tym razem na kanał Drugi Krok. Tam pojawiły się naprawdę mocne świadectwa dwóch osób, świadectwo Gosi i Krzysztofa, którzy opowiadają o swoim trudnym życiu, o tym, z czego Pan Bóg ich uwolnił. I wiecie, te historie są z jednej strony bardzo ciężkie, bo pokazują, jak destrukcyjny wpływ na, na życie Mogą mieć różne złe nawyki, mogą mieć uzależnienia, ale z drugiej strony niesamowicie pokazują to, jak mocny i potężny jest nasz Bóg i z jakich naprawdę trudnych sytuacji jest w stanie nas wyrwać. Dlatego kanał Drugi Krok na YouTubie polecam i zapraszamy Was tam.
Jak, na, jak zawsze na koniec naszego newslettera chcielibyśmy Wam też polecić e, różne rzeczy ze sklepu C C M kropka P L, więc jeśli jeszcze nie macie słowa na dzisiaj na te miesiące letnie, które przed nami, to zachęcamy, żeby e, swoje, swoją edycję nabyć. Można też zamówić więcej. Pamiętajcie, że to jest całkowicie darmowe, warto to rozdać w pracy, w, w szkole, może w swoim kościele albo przyjaciołom, znajomym i rodzinie. E, pamiętajcie, że płacicie tylko za przesyłkę. No ale przede wszystkim też w czerwcu jest bardzo korzystna promocja na całą Księgę Ksiąg, która teraz już składa się z czterech sezonów. To są bardzo fajne e, historie biblijne opowiedziane z perspektywy e, trójki bohaterów dla małych dzieci, dla dzieci w wieku szkolnym, przedszkolnym, dlatego zachęcamy, jeśli tylko macie e, gdzieś w swojej e, najbliższej rodzinie e, najmniejszych, którzy właśnie mogli skorzystać z tego wartościowego materiału, zapraszamy, odwiedźcie sklep C C M kropka P L. I to wszystko, co mamy przygotowane na ten miesiąc dla Was. My widzimy się już w lipcu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.